Zwykle, gdy pojawia się temat początków państwa polskiego, analiza nie sięga głębiej w przeszłość niż księstwo Mieszka Pierwszego. Z otchłani dziejów wyłonił się ten genialny władca i dał początek naszej państwowości. Jednak w rzeczywistości transformacja od luźnego puszczańskiego osadnictwa do protoksięstwa dokonała się wcześniej, w ciągu kilku pokoleń poprzedzających Mieszka. Jak do tego doszło, że mieszkańcy osad rodowych rozsianych w puszczach połączyli siły i stworzyli strukturę z centralną władzą i liczącą się siłą zbrojną? Zaczniemy od tego, jak wyglądało życie na obszarze obecnej Wielkopolski w pierwszym okresie od przybycia Słowian na tę ziemię w połowie pierwszego tysiąclecia. Nasi przodkowie przyjęli ekstensywną formę zasiedlenia objętych terytoriów. Nie tworzyli dużych skupisk osadniczych, lecz niewielkie opola. Były to otwarte osady na leśnych polanach, złożone z kilku lub kilkunastu półziemianek otoczonych poletkami uprawnymi. Ich mieszkańcy zajmowali się swoimi sprawami, uprawą zbóż, hodowlą zwierząt, łowami, a także wytwarzaniem niezbędnych sprzętów, glinianych naczyń, ubrań i narzędzi. To, co się działo gdzieś tam hen za lasem, zupełnie ich nie interesowało. Ta forma osadnictwa utrzymała się długo. Mieszkańcy Opoli rzadko byli celem ataków nadciągających z daleka wrogów, nie tworzyli zatem trwałych regionalnych związków politycznych, grodzisk obronnych ani rozbudowanych militarnych formacji. Sytuacja zmienia się w dziewiątym wieku naszej ery. Na terenie Wielkopolski szybko zaczynają wyrastać grody obronne.
Jakie zagrożenie zmusiło mieszkańców Wielkopolski do podjęcia zakrojonych na wielką skalę działań obronnych? W dziewiątym wieku handel słowiańskimi niewolnikami osiągnął rekordowy poziom. Porywani ze swych osad Słowianie trafiają do kalifatów na Półwyspie Iberyjskim, w północnej Afryce i na Bliskim Wschodzie. Popyt nie ma limitów, a bandy łowców niewolników zapuszczają się coraz głębiej w poszukiwaniu żywego towaru. Słowianie z Europy Środkowej otoczeni są przez handlarzy niewolników niemal ze wszystkich stron. Na północy zajmują się tym procederem Wikingowie, na wschodzie Waregowie, a na zachodzie Germanie, którzy dostarczają niewolników do Andaluzji. Aby przetrwać, Słowianie muszą się bronić. Wielkopolskę pokrywa gęsta sieć niewielkich grodów. Mężczyźni ćwiczą posługiwanie się włóczniami, toporami i tarczami. Mieszkańcy Opoli łączą siły, tworząc na tyle liczne oddziały, by mogły odeprzeć napastników. W toku walk wyłaniają się wojownicy o przywódczych zdolnościach.
Opór stawiany łowcom niewolników był jednak dopiero pierwszym aktem transformacji od poczciwych puszczańskich rolników do regionalnej potęgi. Drugim aktem stała się wojna domowa między mieszkańcami wschodniej i zachodniej Wielkopolski. Na przełomie dziewiątego i dziesiątego wieku rozpętała się wojna między pobratymcami rozdzielonymi rzeką Wartą. Nie były to sąsiedzkie waśnie czy graniczne utarczki. To była wojna totalna, w której stawką było przetrwanie jednej ze stron i unicestwienie drugiej. Co było przyczyną konfliktu? Nie wiadomo. Być może lokalni hegemoni poczuli siłę, rozbudzoną ambicję, potrzebę podporządkowania sobie sąsiadów. Ostatecznie w drugiej dekadzie dziesiątego wieku wschodni Wielkopolanie dowodzeni przez przodków Mieszka odnieśli totalne zwycięstwo. Grody z zachodniej Wielkopolski zostały zrównane z ziemią, spalone, co potwierdzają świadectwa archeologiczne. Ludność tego obszaru została wzięta w niewolę. Część w roli niewolników została skierowana do budowy nowych grodów Gniezna, Poznania i Ostrowa Lednickiego. Pozostali zostali sprzedani w niewolę, zapewniając dopływ środków na rozwój powstającego księstwa.
I wtedy pojawia się on, Mieszko Pierwszy. Przejmuje po swoich przodkach okrzepłe, zahartowane w długich bojach o przetrwanie księstwo. Młody władca wie, jak wykorzystać odziedziczony potencjał. Podczas swojego długiego panowania wprowadził księstwo na arenę międzynarodową i nadał mu impet rozwojowy, kładąc silny fundament pod kształtowanie się polskiej państwowości.